Jest! Jest ryba! Ludzie, jest ryba! Nie wierzę, jest ryba, jest ładna ryba. Widzieliście to? Z tej miejscówki nie spodziewałem się naprawdę ryby. Och, patrzcie, jak pięknie odpływa. Ludzie, nie mam ryby, ale mam coś podobnego do ryby. W sumie nie wiem, czy raki są podobne do ryby, ale zobaczcie, co udało mi się wyhaczyć. Małą przynętę zje wszystko. Pamiętajcie o tym. Hi, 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 hi. Chodź tu. A, patrzcie. A, silny. Już mnie poharatał całego. Już mnie całego poharatał. Fajnie wczepiony. Nie powinniście tak robić jak ja, bo jeden fałszywy ruch i jest pozamiatane. Także ludziska, subskrybujcie. Siema ludzie, w nowym odcinku. Przyjechałem na szczupaka, okonia, nie wiem co jeszcze. Zaczynam nietypowo od nietypowej miejscówki. Dlaczego nietypowej? Dlatego, że nigdy tu nie zaczynam łowienia. Jak coś, to już tu kończę. Nigdy nie złowiłem tu ryby, żadnej drapieżnej. Jak coś, to widzieliście stąd łowienie na feder. Czy coś złowię? Nie wiem. Po ostatniej 97-centymetrowej rybie spodziewam się naprawdę czegoś dzisiaj, więc jest nadzieja na grube łowienie, ludzie. Zaczynam łowić. Zobaczcie. Rzucę tu kilka razy, jeśli nic się nie zadzieje, jadę dalej i zobaczymy. Podbierak, nawet podbieraka nie rozkładam, jeśli weźmie mi ryba. Jeśli weźmie mi ryba, to coś będę myślał, ale powiem wam szczerze, nie spodziewam się tu żadnej ryby. Nigdy tu nic nie złowiłem, jeśli chodzi o spining, więc spróbuję rzucić kilka razy. Po prostu szkoda mi jest, gdy widzę kawałek wody, chcę ten kawałek obrzucać, chociaż parę rzutów. Nigdy nie wiadomo. Może jakaś rybka stoi, może drobnica przypłynęła. Naprawdę nie mam tu jakichś, nie pokładam nadziei w tą miejscówkę, ale kilka rzutów zawsze warto wykonać. Ryby są niespodziewane, nieprzewidywalne. Może coś akurat tutaj stoi. Kto to wie. Parę rzutów w prawo, kilka w lewo i jedziemy stąd. Mam ochotę złowić jakąś fajną rybkę. Jeszcze w tamtą stronę. Jeszcze w tamtą stronę. I zwijam wędkę, jadę dalej. Tak już jestem. Gdy mam okazję gdzieś rzucić, po prostu to robię.
Trzy rzuty wykonane. Albo cztery. A, ostatni raz na środeczek. Troszkę za wcześnie, jest godzina 4. Myślę, że jeszcze troszeczkę trzeba poczekać na jakieś brania. Jest! Jest ryba! Ludzie, jest ryba! Nie wierzę, jest ryba! Jest ładna ryba. Widzieliście to? Nie spodziewałem się, że tutaj złowię rybę, a jednak. Podbierak. Gdzie mój podbierak, ludzie? Ale jazda! Kto się spodziewał, że tu będzie ryba? W czwartym rzucie, ostatnim. W ostatnim rzucie. Ej, ludzie, to jest naprawdę fajna ryba. Jak ja rozłożę ten podbierak? Nie wiem, żeby ta ryba nie spadła. Weszła w krzaki. Weszła w krzaki, ludzie. Ładnie bije do dołu. Nie wiem, co to jest. Ładny szczupak, ludzie. Jest ładny szczupak. Naprawdę. Piękna ryba. A, jest ładny. Nie wiem, czy mi się uda rozłożyć wędkę. Patrzcie, jak ucieka. W trzecim rzucie, może w czwartym. Ale jazda. Jak zwykle miałem czuja. Nigdy tu ryby nie złowiłem, nie? Nigdy tu ryby nie złowiłem. A jednak coś się zadziało. A jednak coś się zadziało. Pięknie. Ładna ryba jest. Jest naprawdę super ryba. Co to jest? Szczupak. Piękny szczupak. Piękny szczupak. Dobra. Chodź tutaj do mnie. Mam cię. Dobra. Wypadł z podbieraka. Jeszcze wypadł z podbieraka. Podbierak mi się odpiął. Chodź tutaj. Widzicie, nie mogę rozłożyć podbieraka. Jeszcze. On zaraz, boję się, że spadnie. W trzcinę wszedł. Wszedł w trzcinę. Jest ryba w podbieraku. Jest ryba w podbieraku. Piękny szczupak. Oj, piękna rybka. Już wam go pokazuję. Zobaczcie, 81 centymetrów. 81, tu już wystaje. Tu jest 80, 81. Zobaczcie. Piękna rybka. Zobaczcie, jaki szczupły. Ale jest fajny. Cudownie. 81 centymetrów.
Fajnego szczupaka. Zobaczcie, który to był rzut. Który to był rzut? Czwarty? Ostatni. Mówiłem, że nigdy tu nie złowiłem ryby, a jednak udało się. Ta klątwa tej miejscówki została pokonana. Ale fajnie. Fajny, długi, silny. Jestem zadowolony. Cudownie. Nie spodziewałem się tu ryby. A jednak szczupaczek jest. Ostatnio 97, ten 81 krótszy. Ale fajny, tłusty. Jest rybka. Wypuszczamy drania. Dobra. Do wody go. Niech zmyka, nie męczymy go. Z tej miejscówki nie spodziewałem się naprawdę ryby. Och, patrzcie. Jak pięknie odpływa. Jeszcze tam odpoczywa. Pięknie. Złapmy go jeszcze za ogon. Złapmy go jeszcze za ogon. Zobaczcie. Ale jest cudowny. Oj, piękna rybka. Silna. Cudowna. Aj. Zamoczyłem sobie szelki, ale to nic. Ale pięknie. Dobra, uciekaj. Uciekaj. Pięknie. O. I co? Znowu sobie zamoczyłem buty. O, widzę, że kamera zachlapana, nogi. Ale zobaczcie, czwarty rzut. Pierwsza miejscówka. Jest ryba. Cudownie. Następna, mam nadzieję, będzie też. Ale muszę najpierw naprawić swoją obrotówkę. Bo wiecie co? Ten szczupak mi ją troszkę skrzywił. Kręci się? Dobra, kręci się. Pod tamte kapelony? Trochę lekko rzuciłem. Mocno, hamulec, mocno. Musi być dobrze. Hamulec skręcony. Ej, ludzie, raka mam. Ludzie, złowiłem raka, nie? Ale jazda, patrzcie na to. Rak. Widzieliście to? O, taki rak. Patrzcie. Takie raczysko. Zmykaj. Ale jaja. Raka się nie spodziewałem. No i co? Złowiłem szczupaka, raka. Dobrze się to wszystko zaczyna. Myślicie, że jeszcze coś złowię? Próbuję jeszcze tutaj kilka rzutów wykonać. Tylko poprawię was, żebyście dobrze widzieli. Troszeczkę niżej.
Nie wiem, czy dobrze mnie widać, ale chociaż może słychać. Wiecie co, ludziska? Zmiana miejsca. Wydaje mi się, że wszystkie ryby, które tu były, zostały wyłowione przeze mnie. Dlatego zbieramy się. Podbierak, plecak na plecy i jedziemy dalej. Ostatnim razem jak tu byłem, szczupak złamał mi wędkę. Ale tym razem mam podbierak. Dobra, siedzę już cicho. Starczy mojego gadania. Łowimy ryby. Dobra ludzie, czas na zmianę przynęty. Trzeba troszkę pokombinować. Znajdźmy pudełko. Dobra, tu mamy jakieś pudełeczko. Co by tu założyć? Odpiąć. I tu mamy takie fajne przynęty. Ta będzie idealna. Myślę, że są tu okonie, ale małą przynętę zje wszystko. Pamiętajcie o tym. Jest tu sieczka i na tej sieczce polują duże ryby. Dobra. Obrotóweczka jest. I próbujemy. Jest! Jest duża ryba! Jest szczupak, zobaczcie! Jaki szczupak na małą obrotówkę. Widziałem, ale chodzi. Jest szczupak na małą obrotówkę. Wiedziałem, że na małą obrotówkę też może się skusić ładna ryba. Ale jest fajny, patrzcie. Jak ta wędka chodzi. Hi, hi, Chodź tu. A, patrzcie. A, silny. Silna ryba. A chodź tu do tatusia. Piękny, fajny. Fajny szczupak. Chodź tu do podbieraka, ale się zażar. Mamy go. Mamy go w podbieraku. Drugi dzisiaj. Mówiłem, że małą przynętę może zeżreć duża ryba. Zaraz go zmierzymy. Czyli moje kombinacje zawsze, nie zawsze, ale... Och, prawie wypadł. Dobra. Ale jeszcze się trzyma. Zaraz go wyczepię. Tylko go dobrze złapię. Dobra. Dobra, już mnie poharatał całego. Już mnie całego poharatał. Fajnie wczepiony. Nie powinniście tak robić jak ja, bo jeden fałszywy ruch i jest pozamiatane. Dobra, nie będę ryzykował. Wyciągam go. Ile masz? Miarka 0. 72. 70. Tak, 72 cm, powiedzmy 71. Dobra. 71. Szczupaczek. Fajna ryba, patrzcie, jakie ma zębiska. No, tak jak już powiedziałem, małą przynętę zje każda ryba. Duża, mała, szczupak 71. Fajny, grubiutki. Trochę mnie poharatał, ale o, jeszcze się wywija. Nie największy, ale fajny. Piękna rybka. Dwie rybki już, ludzie. Czyli dzień jest piękny. Szczupaczek w świetnej kondycji wraca do wody. Zobaczcie, w dużym podbieraku nic mu się nie dzieje, odpoczywa sobie i wypuszczamy drania. Patrzcie. Chlapie. Naprawdę w bardzo dobrej kondycji jest. Ale go wypuścimy. Chodź tu. Kurczę, muszę go złapać. Mam duży podbierak, także wiecie. Spokojnie, szczupaczku. Spokojnie, chodź. Dobra, zmykaj. Och! Ładnie się pożegnał. I co? Łowimy dalej. Dwa szczupaki na koncie. Co za dzień. Dobra. Ta jedna moja obrotóweczka już naprawdę dużo szczupaków wyciągnęła. Teraz zakładamy taką. Była złota.
Plastik ze sobą. Była złota, teraz srebrna. Firma Ondex. Bardzo dobre obrotóweczki. Dobra. Dwa rzuty tutaj. GoPro na głowie. Fajnie zachowuje się w wodzie ta przynęta. Dwa rzuty. Góra 3. Jeśli coś tu stoi, na pewno uderzy. Między mostki. Dobra, jedziemy dalej. No ludziska, to jest ostatnia przygotowana dla Was miejscówka i dla mnie. Rzucam raz. Jeśli się nic nie zadzieje, jadę do domu. Starczy tego łowienia. No nic, zbieramy się. Także ludziska, subskrybujcie. Mam nadzieję, że kolejne dni będą tak udane jak dzisiaj. Dwa szczupaki. Coś pięknego. Trzymajcie się, elo.